Castoramianin wrócił z parafii. Scena pierwsza. Scena pierwsza, rozpakowanie nożyków, które za chwilę nam się przydadzą do rozpakowania bohaterów ze sceny drugiej. Tu się gdzieś to otwiera, czy mi się wydaje? Nie otwiera. I już się za chwilę otworzy. Jest, wyszło. Tak. Scena następna. I scena następna. Małe gadżety do prac precyzyjnych. Gadżety dla modelarzy. Wiele fajnych tarcz. O, proszę. Papier ścierny. Chyba jest coś z tym związane. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem. Tu są tarcze filcowe. Tu też są tarcze filcowe, tak, i są takie roleczki na nie. O. No proszę, też ciekawa sprawa. Cóż to takiego jest? Co to może być? Niesamowite urządzenie. A widzicie, proszę. Mini fleksik. To się wkłada jakoś tu. Tak. A widzicie, zobaczcie. Pstryk, pstryk. I już. Dobrze, to się naciska. Naciskamy. No, żebyśmy tylko nacisnęli, a nie zapłamali. No dobra, naciśnijmy. Załóżmy. O, nie zdążyłem.
O, dobrze, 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 dobrze. I obracamy i gotowe narzędzie. Proszę, wskoczyło. Super. No dobrze, to tak. Fajnie, to działa. To już wiem, o co chodzi. Dobra, na razie schowamy tutaj. Dobrze, super. Zakryjmy na razie. Też fajne, fajne, tak. Super. Wow, jaki gruby kamień. No dobrze, to już wiemy, co to mamy. O, to jest coś niesamowitego. To kolejne kamienie są. Zobaczcie, jakie cieniutkie, jakie precyzyjne. To prac precyzyjnych. Fajnie, to mnie cieszy. No dobrze, bardzo się cieszę. To papier, to jest na papierze, to nie będziemy tak. Na razie psuć, rozbierać. Ok. I akt trzeci. Cóż to tajemnicze pudełko ukrywa? No proszę. Halogen na ścianę. LEDowy. Nie, przepraszam, nie halogen. Zwykły oświetlacz. Projektor z czujnikiem ruchu. Tak to się ładnie fachowo nazywa. No to się cieszymy. W zestawie instrukcja. Instrukcja. O, tak a propos, po polsku jest na tej stronie, na pierwszej. Miło. Po polsku jest z tej strony. No to się cieszę. Dobrze.
O, to będzie pewnie montowanie urządzenia. Otóż to, jak założyć światło, projektor przed domem. No to bardzo, o tak, bardzo dobrze, że sobie w zestawie kołeczki, wiertło. Wiertło też jest? Nie no, nie ma wiertła. Nie ma, nie przesadzajmy wiertła tutaj. Są baterie. No proszę. No proszę, proszę, to się wszystko reguluje. Siłę światła. Moc. Proszę. O, coś niebywałego. I to wszystko jest na baterię. Bardzo fajnie. Bardzo mnie to cieszy, że to jest na baterię. Do dużego to ruchu nie ma. Chyba czegoś jeszcze nie wiem. Jeszcze się nie otwiera? No. A, to tak się robi. No proszę. O kurczę, ile tu tych akumulatorków potrzeba. Akumulatorków lub paluszków, tak? 6 baterii. I teraz włożymy sobie bateryjki. Tak, tak, o nie, jeszcze jedna. Jeszcze jedna pójdzie tam gdzieś.
Proszę Państwa, nasza singielka, która zupełnie szukać będzie dzisiaj swojego młodopowiedz. Wynajmą Proszę Państwa, poznajmy teraz naszych panów, a przedstawię.
No i tutaj mamy problem.
Numer 2, proszę Państwa, Zygmunt, właściciel zakładów mięsnych Waszczykowski S.A. Napisał o sobie.
Tu brakuje sprężynki. Niestety brakuje sprężynki. No cóż, nie sprawdzimy tego, jak to tu nam działa.
Proszę Państwa, kandydat numer 3, Staszek, brawo,
No cóż, urządzenie jest niekompletne. Nie spełnia naszych oczekiwań. I jutro jedzie do reklamacji. No fajne, ale niestety niekompletne. Także do widzenia. Przykro, smutno. No to sobie otworzymy inne pudełko. O. No, bardzo ładne pudełeczko, bardzo ładne. Co my tu mamy? No proszę, proszę. Podstawka do ładowania akumulatora. Akumulator, który się łączy jedno z drugim. O, dwie kreski, czyli można już ładować. Dobrze, na razie to go tu zostawmy w spokoju. Zobaczmy to urządzenie. Wkrętareczka. I do tyłu. I drugi bieg.
O, daje czadu. Trzeba przyznać. Działa. O, mocne. Mocna jest. Działa. O, może tak to zrobimy. Super sprawa. Sprawne. Jedna kreska. Bardzo fajne, eleganckie pudełeczko. Super sprawa. A i jeszcze fajna rzecz. Tutaj znajduje się instrukcja obsługi. Jedna instrukcja o nazwie instrukcja oryginalna i druga instrukcja oryginalna. Od stacji ładującej i od samej wkrętarki. No dobrze, każdy wie, do czego wkrętarka służy. Do wkręcania, wykręcania i można też nią po odpowiednim ustawieniu, czyli w tym trybie, obrazek na wiertarkę. To jest symbol wiertła. I możemy sobie, proszę, użytkowanie. Idziemy do polskiego języka. Tak. Tak, tak, tak. Jest po polsku. Opis wskazówek ładowania na baterii. Czyli każda dioda to jest ćwiartka pojemności baterii. 4 diody. Akumulatorek widzę 12 V. Od 400 do 1400 obrotów. 10 mm to jest maksymalne wiertło.
Symbol akumulatora model E, B, A, T 12 litowy dwójka, co by to nie znaczyło, 2 amperogodziny, a i 3 ogniwa po 3,6 V, ciężar 300 gram. Głośna nie jest, wiertarko wkrętarka właśnie, zobaczcie. 12 V litowo-jonowa dla drugiej prędkości, dwie prędkości, przepraszam. Obsługa wrzeciona, no to tak, stacja dokująca, tak. O, instrukcja. Super sprawa, instrukcja jest, można sobie poczytać. No to do dzieła. Chowamy instrukcję, na razie zamykamy wkrętareczkę i później będziemy wiercić. I to był na tyle było na chwilę bieżącą. Wkrętareczka na razie do środeczka. Bateryjkę wyjmujemy, wkładamy ją na razie z boku na miejsce. Super sprawa. Zobaczymy w przyszłości, jak to się sprawuje.